Jest niesamowicie, w sensie ja mówię od razu, jest niesamowicie. Bał się dać mi klucz. No kurde, maczetę mogłam wziąć. Kącik tutaj wypoczynkowy.
O, i co? I tu można sobie po takim młynie pochodzić.
Ja bym tutaj w ogóle zrobiła taką salę do tańca. Jest to do zrobienia, aczkolwiek trzeba se poczyścić, jak powiedział właściciel. Proszę, boszkariny tyłem i boszkarin przodem.
Pięknie. Jesteś gotowa?
Tak.
Zamykamy drzwi. Z tym oto pięknym widokiem na nasz Boliun właśnie zmierza sobie Iwonka.
Cześć, witajcie serdecznie na kanale IstrianEscape. Dla tych, którzy dali nam ostatnio suba za content związany z nieruchomościami na Istrii, mamy niespodziankę. Ten odcinek jest właśnie dla Was. A więc pokażemy Wam kolejną inwestycję, wioskę. I tym razem mamy bardzo dużo do zobaczenia. Ja mam wygodne buty, bo będziemy chodzić po krzakach, więc po czołówce lecimy z tematem. Tutaj kupujecie całość, w sensie cała ta wioska jest wasza. Mamy dużo budynków. To na przykład jest budynek główny, który oczywiście wejdziemy do środka i Wam pokażemy. Mamy młyn, mamy magazyn, mamy nawet wypalarnię cegieł, a jakby ktoś wyczyścił sobie rów, to będzie miał i rzekę. W sensie wszystko, wszystko jest. Jesteście ciekawi, jak wygląda to w środku? To zobaczycie, ale najpierw zobaczmy pomieszczenia techniczne.
A co nam pokażesz jako pierwsze?
No to jako pierwsze będzie, zaskoczę Was, młyn. I w ogóle słuchajcie, są tu jeszcze urządzenia, które przed stoma laty działały. I chodźcie, zobaczycie, są prawdziwe kamienne koła, które do tarcia y, ziaren, do robienia mąki były wykorzystywane. No i dlatego też ubrałam wygodniejsze buty, bo wiedziałam, jaka jest sprawa. I tu się wchodzi, wchodzi, wchodzi. I być może widać, tu leciała mąka. O tu.
O, i co? I tu można sobie po takim młynie pochodzić.
Można.
Ty, to jest stara kuchenka w ogóle wrzucona. I tam jest takie, takie jakieś okrągłe te.
No dobra.
I na zewnątrz to też wychodzi i tam można coś mielić.
Tak, tu jest reszta tych e, urządzeń. Oczywiście one były wtedy robione z drewna i sobie spróchniały i przez ten czas są takie, jakie są. Ale jest to mega ciekawe pomieszczenie, suche, ma zrobiony dach, widać, że są to pustaki, to jest to taka typowa rzeźba, chciałam powiedzieć, taka typowa konstrukcja, która była używana tak mniej więcej dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu.
Tak, i do tej pory się tak robi.
Jest to konstrukcja lekka, no i w sumie tyle można o niej powiedzieć. No i że jest.
No i stabilniejsza niż drewno. Lepiej wytrzymuje wilgoć niż drewno, ale do przeróbek cięższa.
Wilgoć, no i powietrze takie trochę bardziej słończe niż mamy. No okej, nie znajdujemy się bezpośrednio nad morzem, ale nie zapominajmy, że jest to jednak klimat dużo bardziej wymagający niż klimat polski. E, tutaj jest jeszcze widać e, takie dziury, no bo przecież kiedyś młyn napędzany był czym? Wodą. No i właśnie teraz, chodźcie, pokażę Wam tą rzekę, ten rów, którym rzeka sobie płynęła. Jest to do zrobienia, aczkolwiek trzeba se poczyścić, jak powiedział właściciel. Tu jeszcze jeden rzut oka do młynu. A ja już tutaj czekam na Was, żeby zobaczyć. Właśnie znajdujemy się na pomoście.
Tam była rzeka. Tam też była rzeka.
Tam widać jeszcze w ogóle konstrukcję wystającą od tego oryginalnego młyna, który się obracał właśnie.
I z góry był wodospad.
Tak.
A tam dalej? Gdzie się idzie?
A tam dalej jest ziemia. Klik, klik, klik. No i tutaj jest takie o.
I co widzimy tutaj w tej wieży takiej?
No wieży, a może jest księżniczka zamknięta? A nie, przecież ja tu jestem dla was, nagrywam. <laughs> Taki żart.
<laughs>
Rzucisz jakiegoś mema, nie? Że, że coś tam, to się wytnie. Jest wieża, ale wieża służyła jako miejsce, w którym wypalano kiedyś cegły. I chodźmy, zajrzymy do środka. Za mną. Ja tu ci udeptuję te te.
Widzę, widzę.
O matko.
Tu chyba jest zasypane. Idziemy od góry.
Bardzo medialne. No tu jest zasypane. To idziemy od góry.
I tu jest rzeka zaraz.
No skądś ta woda musi się brać.
Jest rzeka, nawet widać.
Jest.
Tam na dole. Więc można nawet i swoją własną plażę zrobić nad rzeką.
W ogóle weź czaj to, tu można taki kemping zrobić, taki w ogóle, taki e, agroturystykę z takimi domkami właśnie nad rzeką. No i tu jest oficjalne wejście. Uwaga, wchodzimy do wypalarni cegieł. Au, jeżyna.
Warto było wchodzić? No cztery ściany i pełno chaszczy.
Czekaj. No kurde, maczetę mogłam wziąć, a ja mam, bo mi mąż kupił.
Dobra.
Dobra, bez maczety tam nie wchodź.
Wlazłam.
No i co?
Jestem na środku mniej więcej. No i co? No trzeba tu oczyścić, nie ma dachu. Bardzo ładne nadproże, takie z takich kamieni, yy, no takich ładnych. Nie ma betonu. Tu faktycznie widać, że tu było wejście z boku, yy, że jest duża różnica terenu, ale to jest zasypane, także jest tylko to jedyne wejście tu.
Ale na tych kolumnach na górze można by w ogóle fajny taki dach zrobić, przeszklony, fiku-miku, i ja bym tu w ogóle w tym basen zrobił.
Że w środku
W środku. Jerzyna cię złapała.
troszeczkę.
Idziemy. Dalej.
A jesteście ciekawi, jak wygląda budynek główny od środka? Bo ja bardzo. Ja widziałam już na zdjęciach, także naszykujcie się naprawdę na bombę.
Gdzie to się wchodzi?
Tędy. Na pierwszy rzut oka tu jest taki zadaszenie z tarasem. Oczywiście są winogronka, taki kącik bardzo, bardzo przyjemny, cozy. No jest ogrodzenie murem, taki ma to vibe takiego dworku, bardzo klimatycznego. Piękne drzwi. Widać, że to jest wszystko tutaj robione z poczuciem gustu i z szacunkiem dla czasów, kiedy były te budynki używane, ale w nowej wersji. No i jest klucz. Dobra. Wow. To zapraszamy Was po raz drugi do tej samej przestrzeni, teraz z otwartymi okiennicami, więc niesamowi- jest niesamowicie, w sensie ja mówię od razu, jest niesamowicie. Przedsionek, gdzie jest klatka schodowa, coś znajduje się za tamtymi drzwiami, ale zaraz to odkryjemy. I tak, kominek, piecyk numer jeden, siadajka, kącik tutaj wypoczynkowy, kominek numer dwa, to są haki, na których w ogóle się kiedyś prosciutto wiszało i one sobie tak sychły i dojrzewały. W ogóle zobaczcie na wystrój i te wszystkie elementy, które są zachowane. No jest to niesamowity vibe. No i w tym trzecim segmencie półkol zewnętrznych jest kuchnia. Kuchnia z takim pięknym, kamiennym, ceglanym blatem. Zamurowana, szafeczki eleganckie, no i oczywiście piec. I to jest w ogóle piec, który może służyć do wypalania chleba bądź na przykład do robienia pizzy. Jadalnia zintegrowana. Jest też taki e, prawdziwa kuchnia opalana drewnem. Jako dodatkowy punkt. Jest też kuchnia ceramiczna, taka płyta dwupalnikowa. Piękny zlewozmywak. No i tutaj mamy jeszcze takie kącik techniczny, tak zwana spiżarnia, czyli lodóweczka, to co brzydkie zawsze w kuchni i nawet się bączek boiler schował. Patrzcie, a dla miłośników kota mamy nawet y, zegar z kotem, macha ogonem. Pim, pim, pim. Jeszcze z tyłu, jak przejdziemy do tej środkowej części, to pokażę Wam łazienkę.
Kamienne ściany, ładne, zafugowane. Tutaj jest, za tą ścianą znajduje się prysznic. Ładne beleczki. W ogóle wszystko jest wyremontowane i odnowione i w sensie tutaj po prostu można sobie kupić i mieszkać, a, a te pomieszczenia techniczne, no to wiecie, no nikt wam nie każe wypalać cegieł, ale może sobie tam chcecie zrobić basen. W sensie ten dom jest naprawdę mega ładny i to jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzu, co wy uważacie. No i tych wszystkich hejterów też zapraszam do tego stylu właśnie kamiennego, żebyście się tam uzewnętrznili. Ja chętnie czytam te komentarze i odpowiadam. O, jakie fajne. To jest na, na woła. Takie, takie te. No nie, to nie jest na woła, to jest czapka człowieka. Oj, są zdjęcia, sliki, proszę. Proszę, boszkariny tyłem i boszkarin przodem. No gdzie tak macie? O, i nawet nie byłam gołosłowna, tutaj proszutty wiszą. Ups! Otworzyliśmy okiennicę, wdarło się światło i po prostu powiem wam, że mój vibe jest taki, że czuję się jak w muzeum. Ale nie, że takim muzeum, do którego idzie się z szkolną wycieczką i sobie tak człowiek myśli, o, ale zmuła, no ale chociaż nie ma lekcji. Ale w takim naprawdę miejscu z duszą. Te rzeczy są wysokiej jakości, bo już widzieliśmy łóżka drewniane, szafy, kominki, są rzeźbione elementy metalowe. W sensie nie jest to coś, co kupuje się w jakimkolwiek sklepie, standardzie i ten dom jest naprawdę zrobiony z duszą. Ale tak jak mówię, jak komuś się nie podoba, śmiało, hejże hop. Więc lecimy. Pierwsza sypialnia. Sypialnia główna z widokiem na ten e, dworek, jak ja to nazywam. Łóżko drewniane, dwuosobowe. Piękne ściany, suchutko wszystko, piękny dach. Okna, okiennice, nic nie potrzeba zmieniać. No i taki sekretarzyk, toaletka, podłoga drewniana, szafa. No jest po prostu przepięknie. Idźmy dalej. Teraz jesteśmy nad tą drugą częścią. Ja bym tutaj w ogóle zrobiła taką salę do tańca, tu można by było tak tańczyć, ale dobra, już nie będę robiła więcej dygresji. Tu jest taka dostawka, ale wiecie jaka, nie? W sensie... To jest łóżko. W sensie takie prawdziwe, drewniane, nie ma lipy, nie ma lipy. Jest tutaj koza do ogrzewania. Jesteśmy teraz vis-a-vis tego głównego wejścia przez bramę. No i stół. Tutaj ja się przez moment zastanawiałam właśnie, ale to jest w ogóle takie plecionki schodu, y, y, stołków, to ja widziałam na Istrii. To jest w ogóle jakby tak model te, tego domu trochę. Bo się składa też z trzech części i w ogóle jest winiarnia. Tu są butelki z winem.
Jej, jakie to jest piękne. Koło kominka. No i kuchnia oczywiście z y, piecem.
A patrz, tu u góry, tu są te krzesła.
Aha, są krzesła. Właśnie obrazki też są niesamowite i zdjęcia. Jest pięknie i, i mimo, że te meble są naprawdę stare, bo mają ze sto lat na pewno, to jakby tu nic nie śmierdzi, nie? Bo nie ma wilgoci, nie ma prawa być jakiegoś nieprzyjemnego zapachu. Taką puszkę dla ciastka kiedyś widziałam. Chyba nawet kiedyś miałam, ale nie wiem. Kufer jest, kufer tak zwany. Część damska i męska, chociaż ja zawsze lubię chyba z tamtej strony spać. Ja bym tam spała. Zastanawiacie się nad ceną? My też. Ha, ha, ha. I teraz będzie przerwa na reklamy, a po niej powiemy Wam, ile ta cała posiadłość kosztuje. Witamy po przerwie. Fajnie, że na nas czekaliście. I zanim podamy Wam jeszcze cenę, zobaczmy drugą z łazienek, która znajduje się na tym właśnie poziomie. Chyba najładniejsza łazienka. Zapraszam, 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 zapraszam. Tak, oto tutaj jest. No, właściciel nam mówił o tej nieruchomości już dosyć długo i bał się dać mi klucz, bo czuł, że jak ja tutaj wlezę, to mogę nie wyjść. <laughs> Mi się ten dom bardzo podoba. Aha, cena miała być. Tytyryryry. Więc cena jest za cały kompleks. Nie można kupować budynków osobno i przypomnijmy, jesteśmy teraz w budynku głównym. Naprzeciwko jest budynek, gdzie mieszkają tam aktualnie ludzie, więc nie będziemy go nakamerowywać, bo byłoby to w dalece niestosowne. Jest też ten młyn, jest też magazyn złożony też z dwóch budynków, no i ta wypalarnia cegieł, która jest tą wieżą, no i dużo terenu otaczającego, także pola i to wszystko, droga. No i generalnie jest to cała wiocha. Ja Wam powtórzę nazwę, Seštani się nazywa, jest niedaleko Boljuna. Jeżeli chcecie sobie na mapie zobaczyć, to sobie zobaczcie. Zaraz od głównej asfaltowej drogi jest to taka mała żwirkowa, którą właśnie Wam na dronie pokazujemy. No i cena to sześćset trzydzieści tysięcy euro. No i czy to jest dużo? No nie wiem, napiszcie. Nie, nie można kupować tych budynków osobno. Można kupić tylko w komplecie. Zanim pójdziemy, jeszcze ten schowek. No schowek przy drzwiach, no to jest schowek, jak każdy widzi. Jakby na przykład na Cito ktoś potrzebował takie coś do jakiegoś zwierzęcia, no to na przykład jest. I można sobie wziąć, wykorzystać i bardzo blisko drzwi i sobie pójść i robić coś z tym, ale trzeba wiedzieć co. No.
I se poszła agentka.
Tu jest jeszcze dalsza część tego głównego budynku, ale to już jest e, niezrobione, także jak widać za mną trzeba tutaj w pełni zrobić. I mówiłam Wam o tym, że do tej posiadłości należy jeszcze jeden dom. Pokażemy go z zewnątrz. E, to jest właśnie ten dom tutaj. Tam mieszkają aktualnie osoby i dlatego z szacunku dla ich prywatności nie chcemy ich nagrywać. Aczkolwiek tutaj już trzeba liczyć się z odnowieniem i z renowacją. Nie jest on w tak dobrym stanie. No to właśnie jesteśmy teraz na jego tyłach. Generalnie ziemia też należy do tej nieruchomości, do rucho-, nieruchomości. Ale no, no ziemi jest dużo, ziemię widać, no jest zielona trawa i fajnie, że ktoś ją odcina, ale ty, obcina to jest wprawdzie jak, jak obcina, że, że gmina.
Ale to chyba false friends.
Chyba false friends. No, to w tak, każdym razie bądź tak wygląda ten budynek z drugiej strony. On, tak jak mówiłam, jest do renowacji.
<laughs> Ma dobre okna i dach.
To jeszcze kolejny z pomieszczeń technicznych, które Wam pokażemy. Jest to skladiszcze, czyli po naszemu magazyn. Trochę ciemno, ale ja wiem, jak tutaj zrobić światło. I to się robi... Jest światło! O, widzę, że wykopki były. Przecież my w ogóle dzisiaj idziemy na wykopki. Będziemy ziemniaki zbierać. Dawaj, szybko lecimy z tym odcinkiem. No i taki oto właśnie magazyn tutaj jest. To jest y, część górna młynu, który Wam pokazywaliśmy wcześniej. Także to, co tam było na dole i ten strop, to jest właśnie tą podłogą. Tutaj są dwie części. Ta główna, długa w tą stronę, ale tędy jest przejście do drugiej części, którą też Wam zaraz pokażemy. No generalnie magazyn.
A tu w pierwszej oryginalnej części jeszcze te kamienne płyty i z tyłu miejsce na kominek.
Tak. Przyjemna temperatura.
Dach w bardzo dobrym stanie.
Bardzo ładny. Powiedziałam Wam o drugiej części tego właśnie magazynu. No to zobaczmy, jak wygląda w środku.
Również dobry dach. Sucho, czysto. Gotowe pod przeróbki.
Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, to zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Na nim dzielimy się nie tylko nieruchomościami, które są do zakupienia w przepięknym regionie Istrii Centralnej, ale również ją dla Was odkrywamy. Pamiętajcie, my mieszkamy tam na górze, więc kupując tą nieruchomość możecie być naszymi sąsiadami. A jak kupić tą nieruchomość? Napiszcie do nas maila, macie na dole w opisie nasz adres i skontaktujcie się. A my widzimy się w następnym odcinku, bo Istria sama się przecież nie odkryje. Hej!